Proszę Państwa, właśnie zakończyła się Rada Społeczna Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej, posiedzenie, które miałem zaszczyt ponownie przewodniczyć i mówiliśmy właśnie o tych trzystu milionów złotych ukradzionych przez panią Leszczynę i rząd Tuska Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej. Dzieciom i młodzieży, bo dla dzieci i młodzieży miał powstać nowy obiekt, nowe Centrum Młodzieży i Dzieci Chorych Onkologicznie. Wstyd i hańba. O tym wczoraj mówiła Kasia Sójka, nasza minister zdrowia z mównicy sejmowej.
Zniknąć jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ale szansa na to będzie tylko wtedy, jeśli ten rząd i ta minister Leszczyna zniknie z życia publicznego. Do dymisji!
Szanowni Państwo, Kasia właśnie wygłosiła znakomite przemówienie z mównicy sejmowej, broniąc Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej. Dziękujemy, Kasiu, wypominając pani Leszczynie, że ukradła nam trzysta milionów złotych na rozwój onkologii dziecięcej.
Ale onkologii dziecięcej, czyli tak naprawdę to jest obrona pacjentów, bo dzisiaj co trzeci pacjent w Polsce umiera niestety z powodów nowotworowych, a minister Leszczyna zablokowała i zabrała cztery miliardy, ponad cztery miliardy złotych dla dziewiętnastu strategicznych ośrodków.